Nazywam się Andrzej Jankowski. Od 9 lat jestem wójtem gminy Brańsk. Chcę Państwu zaprezentować osiągnięcia z ostatnich lat. Gmina Brańsk jest gminą wiejską położoną w południowej części województwa podlaskiego. To jedna z najbardziej rozwijających się gmin w powiecie bielskim. To tu realizowane są innowacyjne działania dotyczące budowy dróg betonowych, modernizacji stacji uzdatniania wody oraz realizacji projektów oświatowych. Wychodząc naprzeciw inflacji i wzroście cen produktów, od kilku lat staram się dążyć do zmniejszenia wydatków i kierowania naszego lokalnego samorządu w kierunku samowystarczalności. Produkcja betonu przy wykorzystaniu własnego sprzętu, jakim jest węzeł do produkcji betonu, jego dostawa na miejsce budowy przy użyciu betonomieszarek oraz utwardzenie nawierzchni drogowych przez pracowników urzędu wyróżnia gminę Brańsk na tle innych samorządów. Tutaj znajdujemy się przed w zasadzie takim sercem naszej gminy technicznym. Właśnie to jest ten węzeł do produkcji betonu, który zapoczątkował budowę dróg betonowych na terenie gminy Brańsk. Tutaj mamy pomieszczenia magazynowe, które tutaj nam służą. Właśnie to jest wykonywana termomodernizacja, które nam będą służyć do remontów aut, do magazynowania ich i magazynowania mienia naszego, jakie jest na terenie gminy Brańsk. Ten węzeł, który tutaj stoimy przed nim, to jest zasługa mieszkańców naszej gminy, ponieważ w większości został sfinansowany z Funduszu Sołeckiego i możemy wykonywać drogi właśnie dla naszych mieszkańców. A idzie nam dobrze, bo 3 lata mija, jak robimy te drogi betonowe i zrobiliśmy tych dróg już około 12 kilometrów. Jestem bardzo dumny z tego, że ten pomysł wypalił. Dumny też jestem, że jesteśmy jako pierwsza gmina w Polsce, która te drogi sama sobie wykonuje. Tutaj jesteśmy przykładem na wielu samorządów, które przyjeżdżają do nas na teren naszej gminy, oglądają te drogi, oglądają sposób, w jaki je wykonujemy. Także myślę, że oby tak dalej. Moim zadaniem jest dotrzeć do każdego mieszkańca na terenie naszej gminy, żeby miał drogę utwardzoną, żeby mógł normalnie funkcjonować tak jak wszyscy mieszkańcy.
W naszej gminie dążymy do tego, żeby dotrzeć do tych najbardziej potrzebujących osób, które zamieszkują nasze kolonie, bo wiadomo, do każdego trzeba dojechać, trzeba odebrać śmieci, trzeba jak do gospodarstw, trzeba dowieźć różne materiały do produkcji rolnej. No, tak samo i powiedzmy, czy karetka pogotowia, czy inne ważne potrzeby, czy ochotnicza straż, żeby mogła dojechać do każdego naszego mieszkańca.
Pomysł utwardzania nawierzchni betonowych w technologii betonowej bez wątpienia wpływa pozytywnie na rozwój gospodarczy gminy.
Znajdujemy się przy drodze Popławy-Brzeźnica. To jest droga budowana z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Całość inwestycji, jak widzimy, to jest prawie 2 400 000. Droga jest na ukończeniu. To jest odcinek, jeden z najdłuższych odcinków drogi betonowej, jaka jest na terenie gminy Brańsk. Ten odcinek mierzy 2 km i prawie 200 metrów długości. Właśnie w takiej technologii budujemy drogi betonowe na terenie naszej gminy. Tych dróg przybywa, także to jest jeden z odcinków, jakie wykonujemy.
Mieszkańcy gminy przeznaczają środki Funduszu Sołeckiego na realizację zadania wspólnego, czyli zakup węzła do produkcji betonu, a w latach kolejnych również na betonomieszarkę, ładowarkę teleskopową, układarkę do poboczy, różne maszyny do pielęgnacji betonu. Natomiast ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych zakupiono układarkę do poboczy, samochód ciężarowy z systemem wymiennym wywrotka, betonomieszarka oraz zacieraczkę samojezdną. Oprócz dróg w technologii betonowej budowane są także drogi asfaltowe, zarówno gminne i zadania realizowane wspólnie z powiatem bielskim. Ostatnio wykonane inwestycje drogowe to m.in. odcinek drogi Bronka-Kadłubówka, Brańsk-Popławy, Brańsk-Popławy-Holonki, Markowo-Ferma, Puchały-Puchały Stare, Poletyły-Świrydy, Popławy-Puchały Stare oraz odcinki w miejscowościach Poletyły, Spieszyn, Domanowo, Brzeźnica, Markowo, Dębowo wraz z przebudową mostu.
Znajdujemy się na drodze powiatowej w miejscowości Mień. Właśnie ta droga w 2023 roku została wyremontowana. Długość tej drogi jest 3 km 600 metrów.
Inwestycja była wykonana wspólnie z powiatem bielskim, reprezentowanym przez pana starostę Sławomira Jerzego Snarskiego. Chciałem zaznaczyć, że bardzo dobrze przebiega współpraca z powiatem bielskim na terenie gminy Brańsk. Są przygotowane do realizacji kolejne inwestycje. Także bardzo serdecznie dziękuję panu staroście.
Na dzień dzisiejszy 90% dróg na terenie gminy posiada utwardzoną nawierzchnię, co jest moją dumą i osobistą satysfakcją. W 2022 roku wybudowano aktywne przejście dla pieszych systemem oświetlenia na drodze gminnej położonej w miejscowości Domanowo przy budynku szkoły podstawowej. Innymi ważnymi inwestycjami zrealizowanymi na terenie gminy Brańsk jest budowa i modernizacja stacji uzdatniania wody w miejscowości Brzeźnica i Domanowo.
Znajdujemy się na terenie stacji uzdatniania wody w Brzeźnicy, która została ostatnio zmodernizowana. Takich stacji zmodernizowanych mamy dwie. To jest tutaj Brzeźnica i Domanowo. Dostaliśmy kolejne dofinansowanie, tutaj muszę zaznaczyć, z Polskiego Ładu. Bardzo duże dofinansowanie na modernizację pozostałych naszych stacji uzdatniania wody. To jest w Koszewie i w Kalnicy. Również będziemy przebudowywać przepompownie wody, które znajdują się, jedna znajduje się w Szmurłach, druga znajduje się w Gliniku, a trzecia w Załuskich Kościelnych. Moim obowiązkiem jest zadbać o bezpieczeństwo wody na terenie naszej gminy i będziemy dążyć do tego, żeby tej wody nikomu nigdy nie zabrakło.
Kolejną ważną inwestycją był montaż instalacji paneli fotowoltaicznych na budynku hydroforni w Kalnicy oraz montaż instalacji paneli fotowoltaicznych i instalacji kolektorów słonecznych na budynkach gospodarstw domowych, dzięki czemu mieszkańcy gminy mogli skorzystać z dofinansowania. Gmina nie tylko sama buduje drogi, ale również sama buduje i remontuje świetlice wiejskie i remizy OSP. W ciągu ostatnich 5 lat wybudowano świetlicę wiejską w miejscowości Załuskie Koronne i Pietraszki, a także wyremontowano świetlice wiejskie w miejscowości Puchały Stare, Brzeźnica i Bronka. W 2020 roku rozpoczęto budowę remizy OSP w miejscowości Domanowo.
W 2022 roku rozpoczęto realizację projektu Poprawa efektywności energetycznej budynków na terenie gminy Brańsk.
Znajdujemy się w szkole podstawowej w Domanowie. Tutaj właśnie była remontowana kotłownia w tej szkole w ramach projektu termomodernizacji budynków na terenie gminy Brańsk. Tutaj projekt właśnie był realizowany, bardzo pięknie wykonana kotłownia po 20 latach, także myślę, że będzie służyć naszym dzieciom.
Cieszę się niezmiernie, że nasza szkoła po wielu latach doczekała się właściwej kotłowni, że od tej pory dzieci będą uczyły się we właściwych warunkach, że nie przeszkodzi nam ani mróz i większy chłód, że zawsze w szkole będzie ciepło. Miejmy nadzieję, że posłuży nam przez długie lata i przyszłe pokolenia też będą z tego się cieszyły.
Ogólny zakres prac do wykonania w ramach umowy obejmuje modernizację kotłowni przy użyciu pomp ciepła i montaż instalacji paneli fotowoltaicznych o mocy 40 kW w szkole podstawowej w Domanowie, termomodernizację budynków magazynowych w Brzeźnicy z montażem instalacji paneli fotowoltaicznych o mocy 140 kW. Montaż instalacji fotowoltaicznych o mocy 40 kW na potrzeby hydroforni w Brzeźnicy i Domanowie. Jednak gmina Brańsk to nie tylko inwestycje i budowy, to także wspaniały krajobraz, przyroda, zabytki oraz mieszkańcy. Do najciekawszych miejsc w gminie należą drewniany kościół parafialny w Domanowie z 1763 roku z zabytkową dzwonnicą, pomnik poległych żołnierzy i ludności cywilnej w Olszewie, Izba Tradycji Regionalnej i Rolnictwa w Szmurłach, gdzie mieści się Gminna Biblioteka oraz zbiornik wodny Otapy Kiersnówek. Drewniana kaplica z 1884 roku z cudownym źródełkiem przy sanktuarium Matki Bożej Pojednania w Chodyszewie. Święte miejsce w okolicy wsi Brzeźnica z drewnianą kapliczką i cudownym źródełkiem.
Znajdujemy się przy nowej kaplicy. Tu to jest tak zwane święte miejsce, gdzie było źródełko i tutaj powstał taki komitet budowy tej kaplicy i powstała piękna kaplica, a tutaj gmina właśnie współpracując z tym komitetem, no tutaj też właśnie kończy te inwestycje drogi dojazdowej i tutaj mamy miejsca postojowe. Znajdujemy się na terenie Gminnego Ośrodka Upowszechniania Kultury w Kalnicy. Jak widzimy, miejsce przepiękne. Tutaj odbywają się różne uroczystości gminne, różne uroczystości patriotyczne. Tutaj mamy właśnie orlik, gdzie dzieci mogą spędzać mile czas, uprawiając różne zawody sportowe. No, miejsce naprawdę funkcjonalne.
Zespół dworski w Kalnicy składający się z dworu drewnianego z 1870 roku i pozostałości parku z drugiej połowy XIX wieku.
W Gminnym Ośrodku Upowszechniania Kultury dzieci też mają różne szkolenia muzyczne. Tutaj nauka jest gry na różnych instrumentach muzycznych. No i spotyka się tutaj też klub seniora, także miejsce bardzo potrzebne w naszej gminie, a zarazem bardzo urocze i przepiękne.
W gminie realizowane jest mnóstwo projektów kulturalno-oświatowych. Do najważniejszych zaliczyć należy powstanie Ośrodka Wychowania Przedszkolnego w Świrydach, poprawę dostępności budynku szkoły podstawowej w Holonkach do potrzeb osób niepełnosprawnych, zakup wyposażenia do kuchni i stołówki szkolnej w Domanowie, Zakup autokaru do przewozu osób niepełnosprawnych, powstanie klubu seniora w Kalnicy oraz kół gospodyń wiejskich oraz wszelkiego rodzaju programy sportowe mające na celu naukę jazdy na łyżwach, naukę pływania, zajęcia z piłki nożnej, unihokeja oraz tenisa stołowego i badmintona. Gmina wspiera także Powiatową Komendę Policji i Powiatowy Szpital w Bielsku Podlaskim, udzielając dotacji. Gmina stara się również zapewnić spokój i bezpieczeństwo mieszkańcom dzięki wspieraniu Ochotniczych Straży Pożarnych przez zakup narzędzi wyposażenia. W 2020 roku zakupiono nowy samochód ratowniczo-gaśniczy dla OSP Mień. Dla mnie gmina Brańsk to wspólnota, która sprawia, że możliwy jest rozwój zarówno gospodarczy, jak i społeczny.
Moje plany na przyszłość nierozerwalnie łączą się z gminą Brańsk. Będę kontynuował budowę dróg betonowych, które spotkały się z dużym zadowoleniem mieszkańców. Chcę realizować w latach 2024-2025 inwestycje wodociągowe w zakresie przebudowy stacji uzdatniania wody na terenie gminy Brańsk oraz przebudowy pompowni w miejscowości Glinnik, Szmurły i Załuskie Kościelne o łącznej wartości 12 milionów złotych dofinansowanych z programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Realizacja tych zadań zapewni poprawę jakości wody na długie lata. W ramach inwestycji drogowych przewiduję inwestycje z powiatem bielskim, budowę drogi w miejscowości Spieszyn etap drugi. Następną drogą będzie Oleksin Widźgowo i Brzeźnica Szmurły. Przebudowę dróg gminnych, to jest miejscowość Kiersnowo-Dębowo, Klichy Burchaty, Burchaty Kolonia, Chojewo Truski, Zanie Olęckie. Moim celem jest ciągłe doposażenie jednostek OSP i zapewnienie im odpowiednich warunków funkcjonowania poprzez zakończenie inwestycji budowy remizy OSP w Domanowie, modernizację remizy OSP w Mniu,
Termomodernizację remizy OSP w Chojewie, rozbudowę remizy OSP w miejscowości Kiersnowo. W najbliższe lata planuję również inwestycje o wartości około 9 milionów złotych w gospodarkę odpadową. Najważniejszą z nich jest budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów i ich odbiór z terenu gminy Brańsk, co wpłynie bezpośrednio na niższą stawkę za odpady. Chciałbym ograniczyć również koszty odbioru nieczystości ciekłych z terenu gminy Brańsk. W tym celu wybuduję zlewnię nieczystości i zakupię beczkę do ich odbioru, co pozwoli na oszczędności w budżetach domowych mieszkańców. Ważne jest zachowanie w przyszłych pokoleniach dziedzictwa kulturowego naszego terenu, dlatego złożyłem wnioski w ramach rządowego programu odbudowy zabytków na remont i renowację kaplicy ze źródełkiem w Krynicy oraz na remont kościoła parafialnego pod wezwaniem świętej Doroty w Domanowie. Zadania te o łącznej wartości miliona złotych będą realizowane. Będę w dalszym ciągu kontynuował służbę na rzecz mieszkańców mojej gminy. Dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Andrzej Jankowski, wójt gminy Brańsk.